Witam wszystkich serdecznie w niedzielę na targach w Poznaniu. Przed nami Grzegorz Siciński, użytkownik portalu wędkuje.pl. Grzegorzu, powiedz, czy znalazłeś coś ciekawego dla siebie na targach Rybomania?
Oczywiście, co prawda 90% to jest same karpiarstwo, to jest mi dziedzina znana tylko od tyle co tyle. Natomiast ciekawe stanowisko Daiwy, dużo nowości, Fenwicka, którego będę miał przyjemność kolegom obławiać. Jest troszeczkę fajnych spinningów Paulsona Mitchella, trochę przynęt jego, z którymi styczność też już od 2 lat mam. Myślę, że dla wytrawnego spinningisty znajdzie na pewno coś sobie. Jest sklep Artrot, łączy z pracownią, mają dużą ofertę i Dragona, i pozostałych wędzic, San Croix na przykład, lub robionych przez siebie. Uważam, że te targi, nie wiem, czy do końca spełnią oczekiwania ludzi, którzy przychodzą tutaj, a to ze zwykłego względu, że te targi jednak od lat, zauważmy, się dewaluują, nie wystawiają się najmocniejsi gracze na polskim rynku, natomiast pojawiają się nowi zza naszych granic, Anglicy, tylko mówię, to są rzeczy karpiowe, no ale ci ludzie są tak samo pełnoprawnymi wędkarzami, to inna dziedzina, nie? No ale to nie.
Pewnie, że tak.
Ja przez lata też kiedyś łowiłem spławikiem, a od 20 parę lat wyczynowo łowię spinningiem.
Pewnie każdy wędkarz właściwie od tego zaczyna, od spławika.
To jest taki pewien etap, spławik, spinning, potem ludzie się troszeczkę rozchodzą, albo karp, albo mucha. Nie ma tego, co tak jak kiedyś to było, że ekskluzywny dział tego wędkarstwa to tylko mucha i mucha. Nie, w tej chwili mucha to praktycznie to samo co spinning, tylko troszeczkę w innym wydaniu, bo dolna nimfa to nic innego jak łowienie jigiem bardzo delikatnym, prawda? Więc to wszystko to są te szkółki, które po prostu przechodzą jakąś pewną metamorfozę, zmieniają się metody, zmienia się sprzęt, zmieniają się ludzie, którzy zaczynają myśleć, jest tyle literatury, tyle dostępnych filmów, ludzie się chcą uczyć.
No właśnie, słuchaj, jak już zeszliśmy do tematu samego wędkarstwa, to powiedz mi, na twoich tekstach prawdopodobnie chyba już się wychowało całe pokolenie wędkarzy. Powiedz mi w ogóle, skąd się wzięła twoja pasja, twoje zainteresowanie wędkarstwem, jak się tym zaszczepiłeś?
Mój ojciec był wędkarzem, mój dziadek też był wędkarzem, więc ja od czasu, co pamiętam, zawsze się kręciłem przy nich i tam próbowałem coś złowić. To były wędeczki ze zwykłego kijka robionego, potem leszczyna, bambusy i te inne rzeczy. I próbowałem się szkolić. Dużo rozmów z ludźmi doświadczonymi, Starszego pokolenia, młodszego pokolenia zaowocowało, bo zacząłem łowić spławikiem, łowiłem dosyć intensywnie, niekoniecznie wyczynowo, łowiłem na poziomie okręgu lub imprez jakichś tam towarzyszących, gdzie byłem zapraszany. No ale w pewnym momencie z tego stacjonarnego wędkarstwa z grupą osób zaangażowanych postanowiliśmy się zmierzyć wtedy z krajową czołówką, Jackiem Kolendowiczem, świętej pamięci Markiem Trojanowskim, Dominikiem Pałksztą. Był to rok 91 lub drugi. No i przy tamtejszej klasyfikacji po 3 latach, w trzecim roku startu dostałem powołanie do kadry narodowej. Spędziłem 2 czy 3 lata, potem wypad. Nie na wszystkie imprezy jeździłem. Nie zawsze idzie tak, jak się chce. To jest normalna kolej rzeczy. Nie ma ludzi, którzy z roku na rok w piedestale są. No, są poza małymi wyjątkami. Był to Grzesiek Zaremski, Rajmund Litwiński, Jacek Kolendowicz. Ale pewne kariery zaczynały się, kończą się. Tak samo było i ze mną 2 lata temu. Zakończyłem po 19 latach. W tej chwili jeżdżę z portalem, z ludźmi z portalu, z ludźmi, którzy chcą mnie zaprosić jako przewodnika do Austrii, do Szwecji, do Finlandii, do Szkocji. Obracam się cały czas wokół wędkarstwa i
No to jest fajne i piękne w ogóle, że wędkarstwo nigdy się nie nudzi tak naprawdę.
nie, nie, nie. Całe szczęście, że nie, bo ludzie przechodzą różne koleje. Ja jakoś mniej więcej cały czas na takim poziomie się utrzymuję. Oczywiście szkolę się cały czas, bo no niestety, kto się nie szkoli, kto nie myśli nad wodą, nie czyta wody, nie potrafi dobrać odpowiednich przynęt do warunków panujących, to po prostu się cofa. Nie? Ryby coraz wybredniejsze, coraz mniej w naszych wodach. Ludzie emigrują po całej Europie i po świecie, jeżdżą w pogoni za doznaniami wędkarskimi. Oczywiście i ja też. Nie? No ale są pewne w tym wędkarstwie moim rzeczy, które preferuję, czyli połów bardzo delikatny, takich ryb jak okonie, jazie, klenie, sandacz. Szczupaki bardzo cenię. Zresztą ryby dla mnie nie mają wartości żadnej, powiedzmy sobie, kulinarnej. Przed Wigilią jadę, wyjeżdżam, albo złowię, albo nie złowię. Od lat nie jemy karpia podstawowego, tylko tego sandaczyka, nie zrobionego odpowiednio w warzywkach. Żona moja bardzo ładnie to robi, ludziom smakuje.
Myślę, że szczupak jest tą rybą, którą należałoby już od lat preferowaliśmy, ponieważ jego choroby wyniszczyły, przynajmniej w Europie. Natomiast co bym jeszcze chciał powiedzieć, że to, co powinno być zrobione, to jest to, co od lat walczymy. Minimalny, maksymalny. U nas tego nie ma i ludzie...
Czyli chodzi o widełki.
Chodzi o widełki wymiarowe, nie? Tak jest w niektórych krajach, gdzie łowimy i jest to wszystko ok. No, u nas ciężko. Ludzie muszą się niestety uczyć, szkolić w tym kierunku, a co niektórzy dojrzeć do tego, nie? Tak to wygląda w naszym wędkarstwie.
Dziękuję bardzo.
Również dziękuję, pozdrawiam.